All right, fellas, what do you say we check Nikki out, see what she's got going on here.
Najpierw sprawdźmy, co dzieje się u Niki.
Something's looking good.
Coś wygląda ładnie.
Smell it.
Look.
Hi, fellas.
Cześć, chłopaki.
It looks like you've got us a bunch of wholesome goodness right here.
Przygotowałaś całą górę dobrych rzeczy.
This is my whole bird cut up into pieces, traditional barbecue sauce.
To cały kurczak pokrojony na kawałki, z tradycyjnym sosem barbecue.
Mmm. Do you feel the skin came out the way you wanted it to?
Skóra wyszła tak, jak chciałaś?
It cooked a little faster than I wanted it to, but I knew putting the sauce on it, it was gonna still give it flavor.
Upiekła się trochę za szybko, ale wiedziałam, że z sosem wciąż będzie smaczna.
It's still gonna have flavor.
When you cook a whole bird like this and your wing joints still pop apart that easily, that speaks a whole lot to me.
Gdy ktoś piecze całego kurczaka, a stawy rozchodzą się tak łatwo, wiele mi to mówi.
The tough part about the whole chicken is getting everything done perfectly while you're cooking it as a whole.
Najtrudniejsze w pieczeniu całego kurczaka jest to, żeby wszystkie części doszły równomiernie.
I got buffalo lemon pepper chicken.
Mam skrzydełka buffalo z pieprzem cytrynowym.
I did use the baking sauce on all the chicken. It's a little kick to it.
Polewałam sosem wszystkie kawałki mięsa. Ma lekkiego kopa.
Y'all quiet.
I zamilkli.
Quiet audience is always a good sign in a cooking
Cisza to dobry znak podczas zawodów
Always a good
competition.
kulinarnych.
sign. Yes, it is.
Dokładnie.
Mmm. It's got a nice little back end heat coming off that buffalo pepper chicken.
Te skrzydełka mają fajny, ostry posmak.
It really does.
I really like that.
We got to get over here to Brandon, but I'll have to tell you, he's got some pretty stiff competition.
Musimy iść do Brandona, ale moim zdaniem ma poważną konkurencję.
What do y'all think, fellas?
Absolutely.
My hat's off to you.
Zgadza się.
That was a heck of a meal.
Czapki z głów. To było pyszne.
Thank you.
Dziękuję.
I got some great feedback. As my son said, I noticed some finger licking going on.
To była świetna reakcja. Mój syn zauważył, że było sporo oblizywania palców, a to dobry znak.
So I think that's a very good sign.